Moi drodzy, o co w ogóle chodzi w tej całej równości? Wytłumaczy nam to nie kto inny jak ministra do spraw równości, pani Katarzyna Kotula z Lewicy. Posłuchajcie tego.
Gdyby dwoje polskich sportowców w szczycie formy, Adam Małysz oraz sztangistka Agata Wróbel, zatrudniło się dorywczo na magazynie, czy w magazynie, to pan Adam za te same pieniądze musiałby nosić 50-kilogramowe paczki, czyli niemal tyle, ile sam ważył, a pani Agata jedynie 20 kg. Dlaczego każecie za płeć?
No nie każemy za płeć, no te różnice są naturalne, to jest oczywiste. W równości nie chodzi o to, żeby wszystko wyrównywać linijką. Ja wiem, że to budzi uśmiech na twarzach niektórych, kiedy to mówię, tylko patrzymy na te grupy, które w jakiś sposób są albo dyskryminowane, albo są w gorszej pozycji i patrzymy, jakie mechanizmy zastosować, żeby wyrównać szanse i możliwości, panie redaktorze. Ale to nie znaczy, że mówimy, że każda kobieta i każdy mężczyzna jest w stanie wnieść lodówkę na piąte piętro sam czy sama.
No więc właśnie, wyrównują szanse i to za czyje? Za publiczne pieniądze, czyli nasze. A dla niewtajemniczonych sztangista to sportowiec, który uprawia dźwiganie ciężarów. Co wy o tym wszystkim myślicie? Jak zwykle komentarze są do waszej dyspozycji.